Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku zaprezentuję Wam, zrobię recenzję starej, ale i nowej, bo troszkę odświeżonej fajki od firmy Hoob. I to będzie model Mars, ale też i Mars Mini. Zapraszam do oglądania. Firma Hoob to firma rosyjska i wcześniej chyba była trochę taka nijaka, ale teraz już bardzo ładnie jest i bardzo się wyróżnia na tle konkurencji, ponieważ robią bardzo ładne, kolorystyczne zestawy. I mają takie właśnie cztery chyba kolory takie przodujące, albo to są nawet jedyne w przypadku Mars i Mars Mini. Wine Red, Royal Purple, może widzicie na pewno British Racing Green, Marine Blue, no i Black. No to Black to tam Black, nic specjalnego. W połączeniu z tymi kolorami mamy też w kolorze akcesoria i ładne połączenia kolorów stalowych z tymi kolorami. Tak jak widzicie, mamy tutaj kolor Wine Red i mamy oczywiście korpus, w ogóle co dostajemy w zestawie. Mamy korpus, mamy wąż w kolorze do korpusu i naprawdę, może nie widzicie tego na kamerze, ale pasuje idealnie ten kolor. Ustnik również pasuje i to jest właśnie bardzo ciekawe, że tu mamy materiał silikon, tu mamy materiał aluminium i te kolory pasują. I to jest naprawdę kawał dobrej roboty odwalony przez Huba. I na ustniku mamy część stalową, złotą, która również jest na korpusie, na talerzyku, na rurce zmniejszowej, na sprężynce również ten sam kolor jest. No i to wszystko po prostu pięknie sobie wygląda. I możemy te wszystkie kolory sobie kustomizować, czyli może być czerwony w połączeniu z brązowym, albo z czarnym, albo ze srebrnym. No i to my jak zamawiamy już od Huba, to musimy powybierać, ale staramy się wybrać te najładniejsze połączenia. Po drugiej stronie mamy Royal Purple i tak jak widzicie tak samo, no może ten akurat fioletowy trochę odbiega od fioletowego, fioletowy na silikonowym wężu, a od fioletowego na aluminiowej części trochę odbiega, ale i tak jest bardzo pięknie. Jeszcze w ogóle fajnie, uszczelki też są w kolorze. I na korpusie też uszczelka jest w kolorze. Więc naprawdę jest to takie dopieszczone. I do tych różnych kolorów też są dodawane takie specjalne gadżety, tak jak w przypadku Wine Red, coś takiego. I to dostajemy w gratisie do fajki. Nie płaci się za to. Otwierasz do wina. Piękny, taki drewniany. Ładnie wykończony, z logiem Huba. Warto kupić fajkę na takie otwieracze. Do Royal Purple jest dodawana taka maseczka do spania. Do British Racing Green jest dodawana poszetka do garnituru, a do Marine Blue nie pamiętam. To są jeszcze sprawdzić na Hubie. Ale to pokazuje po prostu, że Hub dba o klienta, dba o design i żeby to wszystko ładnie ze sobą się trzymało. A teraz przejdziemy do rozpakowania naszej fajeczki. Będzie to Mars Black. Black, czyli jak mówimy o hubach, czyli mamy na przykład Gold, Wine Red, czyli elementy stalowe są złote, kolor jest reszta elementów Wine Red. To będzie wszystko czarne. Wszystkie fajki Huba, czy to jest Go, czy Cyber, czy te duże, takie te Futurist, tak jak mamy tutaj Icon. Wszystkie są pakowane w takie charakterystyczne kartoniki.
Ale te fajki typu Mars i Go właśnie jeszcze bardziej charakterystyczne, bo to jest takie płaskie pudełeczko. To jest bardzo ciekawe, że to wszystko tam się mieści i wszystko jest bezpiecznie zapakowane. Otwórzmy sobie, zobaczmy jak wygląda na środku. Tu welcome list, niech nam nie wypadnie. W środku tego kartonika jest kartonik, do którego są przyklejone takie gąbeczki z wyciętymi kształtami pod elementy. I wszystko jest naprawdę bardzo bezpiecznie spakowane. Większość elementów jest zapakowana w taką grubą folię, więc naprawdę bardzo, bardzo dobrze zabezpieczone. Fajny talerzyk, chociaż talerzyk jest to według mnie najmniej estetyczna rzecz z tej całej fajki. Mimo że kolor jest piękny, tak mogliby zrobić taki troszeczkę grubszy ten talerzyk, no ale to może za inne pieniądze. Niemniej jednak, no to mi to przeszkadza, dla was to myślę, że tak o co mu chodzi. Piękny talerzyk, więc pewnie tak jest. To jest jedna z części korpusu. W tej wersji nie ma zwykłego adaptera, jest łapacz melasy, więc będziemy palili na łapacz melasy. Więc zobaczymy, jaki będzie opór z tego. Łapacz melasy od Huba jest bardzo fajny, w ogóle w tej wersji jest na gwincie, troszeczkę inny niż normalnie, bo z reguły mamy na uszczelce, że pasował pod większość adapterów. I ten łapacz melasy jest bardzo duży, więc i przepływ powietrza będzie bardzo lekki, więc nie powinno być jakichś dużych oporów. Następnie mamy części korpusu sleeve'y. One są po prostu aluminiowe, ale dobrze wykończone. Druga część korpusu, taka środkowa część korpusu i ta środkowa część korpusu jest tak skręcona, to można sobie rozkręcić. Do środka wchodzi taki element drewniany. Na początku tak mi się to średnio podobało, za bardzo to drewienko nie pasowało do reszty, ale teraz jak ja patrzę, to taki symbol jest. I on się bardzo wyróżnia i w sumie pasuje. I bez tego symbolu może ta fajka byłaby nudna. Głowica adapterów bardzo ciężka i tutaj nie ma jakichś tam świrów, bajerów. Zwykła, klasyczna fajka z klasycznym odpowietrznikiem. Adapter jest montowany na magnesie, to jest fajne, ale wszystko jest wykończone i w pięknym kolorze. I też to bardzo sobie cenię Huba, że jest ustnik w kolorze. Jest ogromny problem, jak składamy cały zestaw. Oczywiście z cybuchem to jest swoją drogą, tak, to, to zawsze będzie problem, ale ustnik mam w kolorze. Jest bardzo porządny i wygodny. Kolejna część korpusu, rurka zanurzeniowa z dyfuzorem, pięknie wykończone, wszystko takie gładziutkie jest, bardzo przyjemne. I adapter na węża. Tak jak wam mówiłem, on taki śmieszny, taki stożkowaty, ale jest na magnesie. Bardzo przyjemnie, lekko wchodzi. Jeszcze na dole to możemy ten kartonik sobie podnieść. Mamy części zamienne, też bardzo sympatycznie. Mamy kulkę, mamy magnesik i mamy węża w tym przypadku czarną sprężynką, czyli w kolorze. Złóżmy sobie. Weźmiemy sobie dzbanek. Bierzemy sobie głowicę adapterów, rurkę zanurzeniową wkładamy od dołu, po prostu tak wchodzi nam do środka i bierzemy, nie mam jeszcze wielkiego doświadczenia w składaniu tej fajki, ale wygląda to, że byle którą część yy, tej kur-, korpusu, nazwijmy to, i skręcamy to i dzięki temu całość nam się trzyma. I na tych elementach mamy o-ringi, które nam uszczelniają, doszczelniają nam tą fajkę. Więc trzeba na pewno na te o-ringi uważać. Następnie bierzemy, następnie bierzemy, bierzemy, o, sleeve bierzemy. Sleeve bierzemy, jego wkładamy tak Muszę tutaj podpowiedzią się posiłkować. Niby prosta fajka w konstrukcji, ale i tak jest mimo wszystko problem, żeby złożyć czasami. Wkręcamy właśnie ten element dekoracyjny. Może wydawało się teraz, że się ciężko składa tą fajkę, ale jak już się wie wszystko, jak to zrobić, to jest naprawdę bardzo przyjemne. O, rozkręciłem, to muszę skręcić. To Mateusz może przyspieszy, wrzuci jakąś śmieszną piosenkę. Pokazywałem, jak się to rozkręca i nie skręciłem. Więc wszystko jest ważne. Kolejna część korpusu. Kiedy on tą fajkę złoży, kiedy on jej zajara, sobie myślicie. Też się zastanawiam. Sleeve, talerzyk. Może sobie całość teraz wsadźmy już do dzbana. Będzie nam wygodniej. Oczywiście dyfuzor jest odkręcany, ale ja nie widzę potrzeby, żeby go odkręcać. Talerzyk po prostu kładziemy i on sobie tak po prostu leży, nie ma jakichś tam wyżłobień. No i jak mamy adapter na cybuch, to wkręcamy adapter na cybuch. Jak mamy łapacz melasy, to łapacz melasy. No i co? Wężyk. Bardzo ładna jest ta sprężynka. W ogóle wszystko mi się podoba. Tak czuć w ręku jakość, ten design, że no tak przyjemnie po prostu się to robi. Mimo że były problemy, przyjemnie się składa tę fajkę. Dobra, weszło. Żeby było ładnie. Sprężynkę naciągniemy. Ślicznie. Cyk. Też taki właśnie przyjemny dźwięk, to wszystko tak jest przyjemne. No i musicie przyznać, że wygląda całość super. Jakby tego elementu drewnianego nie było, to może byłaby nudna. Nawet na wężu jest yy, nadruk hub, żeby to wszystko było cacy. Pięknie. Czas wziąć, nabić cybuch, rozpalić, więc się zaraz widzimy już z rozpaloną fajeczką. Dzisiaj będzie smacznie. U P G, cheesecake od Blackburna. Mam nadzieję, że mnie nie poskłada, bo jeszcze nic nie jadłem. Nie ma to jak czarnuch z rana do kawki. To tak jak niektórzy mają fu, papierosy, kawa, to tutaj shisha i kawa. Palimy z dużej sziszy, z łapaczem melasy, więc nie spodziewajmy się palenia jak z alfy. Ale jeśli będzie zbliżone, to jest to bardzo dobry wynik. Wczoraj miałem przyjemność chwilę sobie z niej popalić, ale jakoś tylko chwilę. Widziałem, że łapacz melasy bardzo dobrze działa, zbiera melasę, także tutaj czyściutko mamy. Ale pamiętajmy, że u nas w zestawach, które są do kupienia w sklepie, łapacz melasy nie jest w standardzie, jest do kupienia oddzielnie. Więc troszeczkę lżej się będzie paliło z tego, co wykupicie. A w tym momencie, ależ mamy na gwincie, możecie dokupić w kolorze oczywiście.
Pali się lekko, chociaż ja wolę jak się pali lżej. Dlatego też tak nie przepadam za dużymi shiszami, bo się pali z nich ciężej. Ja wolę średnie szisze. To z powrotem widzicie, jaki to jest kolumbryna, tak? To jest w mojej wysokości w tym momencie, prawie do tej mi to sięga. No to możecie obejrzeć poprzednie filmiki, to mało, która fajka jest tak wysoka. Tak jak patrzę nawet, porównując z tymi fajkami, co mamy z tyłu, no to tak mamy tam huby, Mars, no to to jest wyższy od Łuki, a Łuka to jest duża shisha, więc to jest naprawdę wielka shisha. Więc jak komuś zależy na dużej sziszy, ładnej, dużej sziszy, jeszcze macie coś może fioletowego w domu, albo zielonego, albo takiego czerwonego, albo niebieskiego, albo nawet takiej macie, to będzie pięknie to wyglądało. Dosyć głośno chodzi ten dyfuzor, może dlatego, że mamy tylko jeden rząd dziurek i on jest bardzo blisko już tego otworu na dole. To jest taki bardzo yy, niski ten dyfuzor, więc nie będzie jakoś super cicha ta shisha, no też duża, więc to też tak, no, też zależy od cybucha. Pewnie łapacz melasy trochę nam tutaj też tłumi, bo bardzo dużo dźwięku wychodzi nam przez cybuch. No co mogę powiedzieć? No jeszcze w ogóle tytoń dobry. <laughs> Nie da się inaczej. Bardzo dobrej jakości fajka wodna. Wiemy z naszego już doświadczenia, że nic się z tymi hubami nie dzieje. Był tylko problem z częściami zamiennymi, ale my jesteśmy w tym momencie dystrybutorem na kraj, na Polskę huba, więc mamy, znaczy nie przyszły nam, ale teraz zamówi będą części zamienne, więc nie będzie z tym problemu. Więc bardzo dobrze wykonana fajka, piękna, w mojej opinii najpiękniejsze połączenie kolorów ze wszystkich marek, jakie mamy tutaj fajek wodnych. Więc jak komuś zależy na tym, żeby fajka była, nawet mamy też i małe, prawda? Mała, duża, ale ten Mars, no to jest duży. Żeby było fajne połączenie kolorów, to jest ze złotym, z brązem. Takiego właśnie jednego klienta mieliśmy, on ma, on nie lubi srebrnych, nie lubi złotych, ale lubi brązowe kolory. Jak zobaczył tą z dodatkami brązowymi, o to to jest moja fajka. Ten kolor wybraliśmy tych dodatków i pięknie całość wyszła. Mamy piękny ustnik w zestawie, wąż w kolorze, sprężynkę w kolorze, więc całość wygląda bardzo elegancko. Co komuś zależy na takim eleganckim, no to się też ten wygląd nie znudzi, takim nienudnym wyglądzie. To ta fajka jest dla Was. Jakość palenia super, nic, nic za nic ująć. Bardzo polecamy. Link do tych fajek na dole. Jeszcze trochę mamy. Oczywiście będziemy uzupełniać. Jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Niech dym będzie z Wami. Zapraszam do nas. Trzymajcie się.